Cześć! Dziś pokażę Wam, jak rozwiązywać nierówności kwadratowe. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam. A teraz zaczynamy. Dzisiaj przygotowałam kilka przykładów. Jeżeli nie pamiętacie, jak rozwiązywać nierówności kwadratowe, to polecam obejrzeć poprzedni film Nierówności kwadratowe, część pierwsza. Dobrze, to zaczynajmy. Najpierw badamy, czy, czy ta nasza nierówność ona jest uporządkowana i faktycznie po jednej stronie mamy zero, po lewej stronie mamy jakąś funkcję kwadratową, więc jest ok, możemy przejść już do obliczania miejsc zerowych, o ile istnieją. Wypisuję współczynniki a, b i c, współczynnik a równy dwa, b równy zero, c jeden, no i delta, b kwadrat, czyli zero kwadrat, minus cztery razy dwa i razy jeden, czyli mamy zero minus osiem, czyli minus osiem, czyli nasza delta jest mniejsza od zera. I właściwie gdybyśmy rozwiązywali równanie, to byłoby koniec, równanie sprzeczne, brak rozwiązań, ale w przypadku nierówności jest troszeczkę inaczej. Musimy zobaczyć, jak ta nasza parabola będzie wyglądała. Czyli tak, nie mamy miejsc zerowych i współczynnik a jest dodatni, czyli wiemy, że ramiona naszej paraboli będą skierowane do góry. Czyli nasza parabola będzie wyglądała tak, że będzie nad osią i nie będzie miała punktów wspólnych z osią x. Czyli tak mniej więcej będzie wyglądać. I teraz zobaczmy, jaka część naszego, naszej paraboli jest nad osią. Dlaczego nad osią? Dlatego, że mamy większa od zera. No i zobaczmy. Zaznaczę tę część, która jest nad osią. No i właściwie widać, że jest to cała nasza parabola. Zatem rozwiązaniem naszej nierówności są wszystkie liczby, czyli x należy do zbioru liczb rzeczywistych. I przejdźmy dalej. W drugim przykładzie ta nasza nierówność niestety nie jest uporządkowana, więc najpierw uporządkujmy ją, czyli przenieśmy minus trójkę na lewo, pamiętając o zmianie znaku, czyli mamy x kwadrat plus trzy jest mniejsze od zera. Teraz możemy wypisać współczynniki a równy jeden, b równy zero, c równy trzy, no i delta. I znowu zero kwadrat minus cztery razy jeden razy trzy, czyli zero minus dwanaście, czyli minus dwanaście. I ponownie nasza delta jest mniejsza od zera. To oznacza, że nie mamy miejsc zerowych. I znowu ramiona naszej paraboli będą skierowane do góry. Czyli ten rysunek taki poglądowy będzie bardzo podobny, czyli nasza parabola nad osią x.
I teraz zaznaczymy tę część naszego wykresu, który znajduje się pod osią. Pod osią, ponieważ mamy funkcja przyjmuje wartości mniejsze od zera. Czyli patrzymy, czy pod osią w tym miejscu mamy jaką część wykresu. No i okazuje się, że takiej części żadnej właściwie tutaj nie mamy, więc wniosek jest taki, że żadne x. Niestety, brak rozwiązań, x należy do zbioru pustego. Warto pamiętać o tym, że takie przykłady również mogą się zdarzyć. I przejdźmy dalej. Przykład numer trzy. Tutaj właściwie też przydałoby się to uporządkować po lewej stronie, ponieważ nie mamy takiej no, postaci funkcji kwadratowej ax kwadrat plus bx plus c. Więc można by było to poprzemnażać, ale możemy zauważyć, że właściwie mamy tutaj postać iloczynową. Więc żeby pominąć cały proces liczenia delty, możemy policzyć bardzo łatwo miejsca zerowe, czyli zastanowić się, kiedy minus dwa x jest równe zero, no w wypadku, kiedy x jest równe zero, i druga część, kiedy pięć minus x jest równe zero, czyli minus x jest równy minus pięć, czyli x jest równe pięć. Bardzo szybciutko policzyliśmy miejsca zerowe bez obliczania delty. Czyli mamy tutaj dwa miejsca, x jeden oraz x dwa, drugie miejsce zerowe. Nanoszę te miejsca zerowe na naszą oś, czyli mamy zero oraz pięć. Kółeczka będą domknięte, domknięte dlatego, że dopuszczamy tutaj wartości równe zero. Mamy mniejsze lub równe, czyli miejsca zerowe również akceptujemy. Kółeczka domykam. No i słuchajcie, tutaj jest taki problem, że trzeba się zastanowić, ile wynosi ten współczynnik a, bo tego wprost tutaj nie widać. Nie wiemy, w którą stronę są skierowane nasze ramiona, ale żeby się tego dowiedzieć, wystarczy wymnożyć ze sobą te wyrażenia, które zawierają w sobie x, bo to one dadzą nam x kwadrat. Czyli możemy sobie szybciutko pomnożyć minus dwa x razy minus x. Otrzymamy wtedy minus i minus daje plus, czyli dwa x kwadrat, czyli ten współczynnik a będzie wynosił dwa. I teraz wiemy, że ramiona naszej paraboli będą skierowane do góry.
Czyli mniej więcej tak będzie wyglądała ta nasza parabola. No a teraz przejdźmy już do pytania, a to pytanie jest takie, kiedy ta nasza funkcja przyjmuje wartości mniejsze lub równe od zera? Mniejsze lub równe od zera, czyli pod osią. Czyli zaznaczam tę część wykresu, która jest pod osią, plus oczywiście miejsca zerowe. Czyli widzimy, że to jest wszystko to, co jest między miejscami zerowymi, włącznie z miejscami zerowymi. Czyli odpowiedź to x należy do przedziału od zera do pięciu. I przejdźmy do kolejnego przykładu. Tutaj po lewej stronie pojawia nam się wzór skróconego mnożenia. Jest to na mojej liście drugi wzór skróconego mnożenia. Musimy o tym pamiętać, żeby te wzory stosować. No i musimy to wszystko tutaj uporządkować, czyli zaczynamy od porządku. I mamy dwa x do kwadratu, czyli cztery x kwadrat minus podwojony iloczyn, czyli dwa razy dwa x, daje nam cztery x i jeszcze razy jeden, czyli wciąż cztery x plus jeden do kwadratu, czyli jeden. I jeszcze szesnastkę wyrzucimy od razu, czyli minus szesnaście i to jest większe od zera. I mamy dalej cztery x kwadrat minus cztery x i redukcja jeden minus szesnaście daje nam minus piętnaście większe od zera. No i dopiero w tym momencie, kiedy mamy już porządek, czyli po jednej stronie zero, po drugiej stronie funkcja kwadratowa, no to możemy przejść do obliczania miejsc zerowych. Wypisuję współczynniki a równy cztery, b równy minus cztery i c równy minus piętnaście. No i obliczamy deltę b kwadrat, czyli minus cztery do kwadratu, minus cztery razy cztery i razy e, tutaj będzie minus piętnaście. No i dalej liczymy naszą deltę. Minus cztery do kwadratu to szesnaście, minus i minus daje plus i szesnaście razy piętnaście to jest dwieście czterdzieści, czyli mamy szesnaście plus dwieście czterdzieści, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć, pierwiastek z delty, czyli szesnaście, x jeden minus b, czyli cztery minus szesnaście przez dwa a, czyli dwa razy cztery, czyli osiem, cztery minus szesnaście to mamy minus dwanaście przez osiem. No i po skróceniu mamy tutaj przez cztery minus trzy drugie i drugie miejsce zerowe x dwa, cztery plus szesnaście przez osiem to mamy dwadzieścia ósmych i po skróceniu przez cztery to mamy pięć drugich.
I nanosimy te miejsca zerowe na oś. I mamy tak, minus trzy drugie oraz pięć drugich. Zobaczmy na naszą nierówność, ona jest ostra, więc kółeczka będą otwarte, to znaczy miejsca zerowe nie będą brane pod uwagę. Ramiona naszej paraboli skierowane do góry, ponieważ współczynnik a jest dodatni. Czyli tak mniej więcej ta nasza parabola wygląda. No i teraz nasze pytanie, kiedy ta funkcja przyjmuje wartości większe od zera? Większe od zera, czyli dodatnie, czyli kiedy nasz wykres jest nad osią. Jest to jedna część ramienia, druga część ramienia, czyli to jest wszystko to, co jest na zewnątrz ramion. W takim razie odpowiedź to x, które należą od minus nieskończoności do minus trzy drugie, otwarte, i od pięć drugich do plus nieskończoności. I przejdźmy dalej. Przykład piąty, tutaj również do użycia wzory skróconego mnożenia. Tutaj akurat na początku pojawia nam się wzór trzeci. Warto go zastosować, ale można również wszystko poprzemnażać, nie ma problemu. Ja jednak zastosuję wzór, czyli mamy a minus b, a plus b, czyli a kwadrat minus b kwadrat, czyli mamy trzy do kwadratu, czyli dziewięć, minus dwa x do kwadratu, czyli cztery x kwadrat, jest większe od jeden, no i wymnażamy przez nawias minus dwa x kwadrat i minus dwa x razy trzy, <clears throat> dwa razy trzy, no to mamy sześć x. Przenoszę wszystko na jedną stronę, czyli mamy minus cztery x kwadrat plus dziewięć, minus jeden plus dwa x kwadrat i plus sześć x większe od zera. Rzućmy okiem, czy wszystko dobrze poprzenosiliśmy. Minus cztery plus dziewięć i teraz tak, minus jeden plus dwa i plus sześć, ok. I redukcja minus cztery x kwadrat plus dwa x kwadrat, czyli minus dwa x kwadrat, plus sześć x nie mamy z czym redukować i dziewięć minus jeden, czyli osiem większe od zera. No i właściwie, żeby sobie troszeczkę te rachunki ułatwić, to można zauważyć, że całą tę nierówność możemy podzielić przez dwa, czyli będzie minus x kwadrat plus sześć na dwa to trzy x i plus osiem na dwa to cztery większe od zera.
No i współczynniki a równe minus jeden, b równe trzy i współczynnik c równy cztery. No i delta, żeby zbadać miejsca zerowe. trzy do kwadratu minus cztery razy minus jeden razy cztery. dziewięć minus i minus daje plus, cztery razy jeden cztery razy cztery to szesnaście, bardzo ładna delta, równa dwadzieścia pięć, czyli pierwiastek z delty to jest piątka. X jeden minus b, czyli minus trzy, minus piątka przez minus dwa i drugie miejsce zerowe minus trzy plus piątka przez minus dwa. Doliczmy, minus osiem przez minus dwa daje nam cztery, uważajmy na znaki, i pięć minus trzy. dwa przez minus dwa daje nam minus jeden. Czyli to są nasze miejsca zerowe. Zaznaczmy je na osi, czyli minus jedynka i czwórka. Kółeczka będą otwarte, dlatego że nierówność jest ostra. I w tym wypadku ramiona naszej paraboli będą skierowane w dół, ponieważ a jest ujemny. Czyli tak mniej więcej będzie wyglądać. No i wróćmy do pytania. Pytają nas o wartości większe od zera, czyli nad osią. I zaznaczam tę część wykresu, która jest nad osią, taka górka, czyli wszystko to, co jest między miejscami zerowymi. Czyli jako odpowiedź podajemy, że x należy do przedziału od minus jeden do cztery. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.